Dzień jedenasty. Wprowadzam nieprzyjaźń między ciebie a niewiastę, między potomstwo twoje a potomstwo jej. Ono zmiażdży ci głowę, a ty zmiażdżysz mu piętę. Z Księgi Rodzaju. Przed rozpoczęciem rozważania wycisz swój umysł i swoje serce. Duchowe wyciszenie jest naszą otwartością na łaskę. Modlitwę do Ducha Świętego postaraj się odmówić spokojnie i powoli, wczuwając się sercem w każde ze zdań. Duchu Święty, przyjdź. Oświeć mrok umysłu. Porusz moje serce. Pokaż drogę do Jezusa. Pomóż pełnić wolę Ojca. Duchu Święty, przyjdź. Maryjo, któraś najpełniej przyjęła Słowo Boże, prowadź mnie. Duchu Święty, przyjdź. Akt zawierzenia rekolekcji świętemu Józefowi. Święty Józefie, któremu dobry Bóg zawierzył opiekę nad Jezusem i Maryją, zawierzam dziś Tobie te rekolekcje i proszę Cię, w imię Twojej miłości do Jezusa i Maryi. Opiekuj się mną i wszystkimi, którzy te rekolekcje przeżywają. Strzeż nas na drodze do niepokalanego serca Maryi. Wyproś nam u dobrego Boga łaskę świadomego i głębokiego poświęcenia się sercu Twojej umiłowanej oblubienicy, Maryi, abyśmy oddając się jej całkowicie, znaleźli się w bezpiecznym schronieniu jej niepokalanego serca, które jest dla nas wielkim darem Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, pomagajcie nam, ratujcie nas. Amen.
Rozważanie dnia. Od samego początku Bóg zapowiada zwycięstwo Maryi oraz jej potomstwa nad wszelkim złem. Kiedy Maryja wypowiada w Fatimie słowa „Na koniec moje niepokalane serce zwycięży”, nie mówi nic nowego. Bóg już to powiedział w Księdze Rodzaju. Wielka walka. Słowo z Księgi Rodzaju nie tylko zapowiada zwycięstwo. To słowo objawia walkę. Całkowite zwycięstwo Maryi nad szatanem dokonało się w Jezusie, który nas odkupił na krzyżu. Całkowite zwycięstwo Maryi nad szatanem dokonuje się w każdym, kto poświęca się jej niepokalanemu sercu. Wchodząc do serca Maryi, stajesz się dziedzicem obietnicy jej zwycięstwa. Jednocześnie wchodzisz w sam środek wielkiej walki. Totus tuus, tota tua. To zawołanie potomstwa niewiasty, które ma zapewnione zwycięstwo. Lektura duchowa.
Z nauczania księdza prymasa Stefana Wyszyńskiego. I oto jest wzór. Wszystka piękna jesteś, Maryjo. Ten ideał musi jasno stanąć przed człowiekiem, który odtąd będzie go nieustannie pragnął. Dlatego mądry i dobry Bóg pokazał zawstydzonej i upokorzonej Ewie niewiastę. W niej wszak Ewa była pierwszą kobietą na ziemi, matką wszystkich żyjących, trzeba było więc dodać jej ducha i obudzić ambicje. Ciekawe, dlaczego Bóg, Ojciec Niebieski, nie pokazał w raju od razu Chrystusa, męża doskonałego? Dlaczego nie powiedział On zwycięży, tylko ona zetrze głowę twoją, ona, niewiasta? Bóg lubi równowagę. Teologia uczy, że człowiek zgrzeszył w głowie, to znaczy w Adamie. Gdyby Adam nie poddał się pokusie, prawdopodobnie nie byłoby grzechu pierworodnego. Mógłby mieć dużą satysfakcję, gdyby zwyciężył pokusę. Tymczasem okazał się nawet nie bardzo uczciwym i rzetelnym, bo winę składał na żonę. To nie ja, to ona. Trzeba więc było stanąć w obronie upokorzonej kobiety. Ktoś musi przywrócić równowagę. Przywraca ją ojciec i stwórca obojga. Pokazujesz na Ewę, człowieku mocny? Ona ci wprawdzie podała owoc, ale ty zjadłeś. A gdzie miałeś własny rozum, przedstawicielu mocnej płci? Więc nie ty, ale ona zetrze głowę węża.
Znamienne jest to ona. Zapewne egzegeci nieraz będą nam tłumaczyć ona lub ono, zależnie od przekładu, ale jeżeli nawet przetłumaczy się ono, to jako owoc jej żywota. Czy więc tak czy inaczej się powie, na jedno wychodzi. Ostatecznie potrzebna była kobieta, aby narodził się z niej Chrystus, Bóg nasz. Bo nie inaczej miało się stać, tylko właśnie tą drogą, z pomocą służebnicy pańskiej. Otucha wstąpiła w Ewę, ale wstąpiła również i w całą ludzkość. Nadzieja przeniknęła świat i dzieje. Prorocy będą raz po raz pokazywali, oto dziewica pocznie i porodzi syna i nazwą imię jego Emanuel, czyli Bóg z nami. Proroctwa będą przypominały wizję rajską ukazaną przez Boga.
Z życia i rozważań siostry Elżbiety Róży Czackiej. Każdy człowiek ochrzczony w Kościele katolickim jest powołany do tego, by Pan Jezus zamieszkał w nim i wziął go w posiadanie swoje, by w nim żył, królował i panował. Pan Jezus pragnie i chce wziąć każdego człowieka w posiadanie swoje i daje temu człowiekowi wszystkie po temu potrzebne łaski, ale musi Pan Jezus znaleźć w człowieku sprzymierzeńca, który razem z nim walczy o to wzięcie siebie w posiadanie przez Boga człowieka. Walka jest długa, ciężka i krwawa, dopóki królowanie i panowanie Pana Jezusa nie ustalone i na dobre nie utrwalone. Później czuwanie stałe i porządkowanie do końca życia jest udziałem katolika. Im bardziej panowanie i królowanie Pana Jezusa się utrwala, tym większe szczęście i tym większy pokój i radość wśród walki. Im człowiek bardziej poddany i uległy Bogu jako swemu Panu i Stwórcy, tym bardziej sam Bóg zwycięża w duszy i daje światło i siły do walki.
Wezwanie dnia. Rozważ dziś w sposób szczególny te słowa Pana Jezusa. Niepokalane serce mojej matki zwycięży. Wyobraź sobie Jezusa wypowiadającego te słowa do ciebie. Zobacz, z jaką mocą i spokojem to czyni. Zaczerpnij od Jezusa mocy i spokoju płynących z całkowitego zaufania Maryi, której udzielona została obietnica całkowitego zwycięstwa. Niepokalane serce mojej matki zwycięży. Zachowaj te słowa w swoim sercu. Nie pozwól ich sobie wyrwać, nawet jeśli nad światem zapadnie zmrok, który wprowadzi nas w doświadczenie ciemności. Te słowa będą naszym światłem i nadzieją, która nas ocali. Światło słowa. Kto ma uszy, niechaj posłyszy, co mówi Duch do kościołów. Zwycięzcy dam manny ukrytej i dam mu biały kamyk, a na kamyku wypisane imię nowe, którego nikt nie zna oprócz tego, kto je otrzymuje. Z Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Mały wieczernik modlitwy. Słowo Boże mówi, że w chwili swojej największej walki Jezus jeszcze usilniej się modlił. Z Ewangelii świętego Łukasza. Zwycięstwo rodzi się w modlitwie. Znajdź dziś od pięciu do piętnastu minut na modlitwę osobistą w ciszy. Módl się tak, jak cię poprowadzi twoje serce. Możesz trwać w ciszy. Możesz rozmawiać z Jezusem, zadając konkretne pytania. Możesz zaprosić Maryję i modlić się w jej obecności. Czas osobistej modlitwy to najważniejszy czas tych rekolekcji. Na koniec zabierz słowo. Wybierz z tego dnia jedno zdanie, myśl lub słowo, które najbardziej cię dotknęło i rozważaj je w swoim sercu nieustannie, aż do następnej medytacji. Czyni tak jak Maryja, która zachowywała te sprawy w swoim sercu i rozważała je. Dziękczynienie. Podziękuj Panu Bogu, odmawiając trzykrotnie modlitwę Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Świadectwo. Od Kościoła trzymałam się z daleka. Od Kościoła trzymałam się z daleka. Ja, rozwiedziona kobieta z dwójką dzieci, do niedawna zachwycona radiestezją, bioenergoterapią, szukająca sensu życia w rozmaitych religiach i filozofiach. Od Kościoła katolickiego trzymałam się z daleka. Odeszłam od wiary po rozwodzie, kiedy poczułam, jakbym była odrzucona, wyklęta poprzez zerwanie przysięgi sprzed ołtarza. Kiedy wprowadziłam się do starego domu, na strychu znalazłam stos <laughs> Rycerzy Niepokalanej. Czytałam i czytałam, zwłaszcza świadectwa. Czułam, że moje serce jest dotykane z ogromną radością. Ktoś podarował mi dzienniczek siostry Faustyny. Pojawiło się pragnienie modlitwy. Zaczęłam od jednego Zdrowaś Maryjo, stopniowo doszłam do dziesiątki, a później do całej tajemnicy. Lawirowałam pomiędzy Bogiem a dalszym praktykowaniem wróżb i bioenergoterapii. Wiedziałam, że nie mogę dłużej żyć w takim rozdwojeniu. Wyspowiadałam się, przyjęłam ciało Chrystusa. Skontaktowałam się z księdzem egzorcystą, podczas rozmowy, z którym wyrzekłam się całego zła, któremu dałam dostęp do swojego serca. Kiedy umierała moja mama, czas jej odchodzenia był czasem życiowych rekolekcji. Porządkując dom po jej odejściu, w ręce wpadł mi obrazek Matki Bożej Częstochowskiej ze skróconym aktem oddania na odwrocie. Powtarzałam ten akt codziennie, ale bez prawdziwego zaufania recytowanym słowom. Pewnego dnia pojawiła się informacja o trzydziestotrzydniowych rekolekcjach prowadzących do oddania Maryi swojego życia. Postanowiłam się w to zaangażować. Czas rekolekcji owocuje odkryciem, że za kurtyną moich codziennych spraw jest sufler. Maryja, która stoi schowana, cicha, pokorna i pełna miłości.
Nie zależy jej na byciu na scenie. Zależy jej na tym, żebym to ja dobrze wypadła na egzaminie z miłości. Moi bliscy żyli bez sakramentów, plują na Kościół. Część z nich dokonała apostazji. Maryja uczy mnie kochać ich i wierzyć, że Bóg nadal w nich mieszka. Chcę mieć dla nich wiele cierpliwości, podobnie jak Bóg i Maryja byli cierpliwi wobec mnie. Maria Magdalena.